Dzień dobry Państwu. Nagrywamy drugą część żywicowania sosny pospolitej, czy też zwyczajnej, jak powinniśmy powiedzieć, metodą polską. Dzisiaj pokażemy sposoby mocowania różnych kubków, które będziemy zbierać żywice, jakie dawniej były używane. To jest tylko część tego, co udało się zdobyć. Tych kubków różnej wielkości, kształtu no było zdecydowanie więcej w zależności od regionu i okresu, w którym były wykorzystywane. Dziś skorzystamy z kubków porcelanowych, szklanych, plastikowych i tych, które były ocynkowane. I jeszcze czasami gdzieś tam w lesie możemy znaleźć jakieś pozostałości. Przy każdej spale omówimy sobie sposób i wykorzystanie poszczególnych narzędzi. Będą nam potrzebne na pewno noże do żywicowania, dłuta do podbicia blaszek ściekowych, czy też kubków w którymś momencie, nóż do nacinania głównego rowka ściekowego, oczywiście siekierka, bo dłuto trzeba będzie wykorzystać. Tą siekierkę równie dobrze możemy zastąpić młotkiem. Nóż, który jest ze zraszaczem, omówimy sobie w następnej części, gdy będziemy omawiać nacinanie kolejnych rowków ściekowych. Dziś wykorzystamy te narzędzia i przesuniemy się do spały. Do nacinania głównego rowka ściekowego mógłby posłużyć przymiar, którego dzisiaj tu nie mamy, ale spokojnie główny rowek ściekowy jest w miarę pionowo, jeśli się tylko udaje go tak zrobić. I tak jak tutaj w przypadku pochylonego drzewa możemy zastosować to w ten sposób, że do pewnej wysokości nacinania i później rowek możemy również przesunąć. Dziś natniemy tylko pierwsze boczne rowki ściekowe.
Pierwszy rowek założony. Teraz pokażemy sposób podbicia kubka ceramicznego. Sposobem, który był używany jeszcze przed II wojną światową, po wojnie również, a mianowicie za głęboko. Mamy zamocowaną blaszkę. I teraz wykorzystamy, jak widzimy, nie miałby się czego trzymać, odpadłby. Musimy sobie zaznaczyć, w którym miejscu wykonać szczelinę. Szczelinę wybijamy kołeczek, stawiamy kubek. Dodatkowo taki kubek przykrywamy pokrywką, która powoduje, że składniki zawarte w żywicy nie będą nam parowały oraz do tej żywicy nie będzie się dostawała woda opadowa. Pierwszy sposób mamy wykonany. Drugim sposobem będzie montaż kubka na stelażu podtrzymującym. Tak jak w poprzednim przypadku. Wykonujemy półwyrobek ściekowy, który, jak widzimy, jest szerszy zdecydowanie od rowków bocznych, którymi ma za zadanie do niego spłynąć żywica. Stelaż jest tak wykonany, że ma specjalnie wyprofilowane blaszki i Dzięki temu przybijamy go do drzewa. W tym momencie możemy zainstalować kubek. Tu akurat dla przykładu podwiesimy kubek szklany. I zobaczymy, czy uda nam się spowodować, żeby ta żywica do tego kubka ściekała. Oczywiście przykrywamy, żeby woda opadowa się nie dostawała. Cenne składniki zawarte w żywicy, żeby nie odparowywały. Przykrywamy tym razem deseczką. Tutaj moglibyśmy wykorzystać pokrywkę szklaną lub metalową. No niestety w moich zbiorach posiadam tylko tą ceramiczną do kompletu szklanych i blaszanych. Oczywiście szukamy. Myślę, że kiedyś będą też w zbiorach prezentowane. Kolejny sposób to zamocowanie kubka przy użyciu dłuta prostego. Podbijamy jak w poprzednich sytuacjach. Z tym jednak, że tutaj zawiesimy kubek cynkowy, możemy również plastikowy i mamy kubek podwieszony. On spokojnie tutaj wytrzyma ten ciężar i w ten sposób lub kubkiem plastikowym możemy zbierać żywicę. Oczywiście tutaj jeszcze natniemy boczne rowki ściekowe. One są mniej więcej nacinane pod kątem 45 stopni i mamy pierwsze trzy spały zrobione. Oczywiście moglibyśmy tutaj zamontować zupełnie każdy typów kubków, które były stosowane w poprzednich epokach, chociażby nawet takie, które przypominają bardziej kubek, którym kiedyś parzono herbatkę w stołówkach szkolnych, ale również mógł być wykorzystywany do zbierania żywicy. I tak też był, bo tak pochodzi z takich zbiorów. W końcowej fazie żywicowania w latach 90. stosowano również foliowe rękawy do zbioru żywicy. No niestety nie zachowały się nigdzie, ja tego nie zdobyłem, ale myślę, że wszystko przed nami. Być może gdzieś w jakimś magazynku przy leśniczówce jeszcze zachowało się wiele innych narzędzi i elementów służących do zbioru. Być może uda się tam dotrzeć i wzbogacić nasze zbiory. Oczywiście wszystkie kubki są przykryte, żeby zasłonić przed opadem wody i uchronić przed, w przypadku nagrzewania słonecznego, od zbierania wody się w kubkach. Myślę, że tutaj na początek to wystarczy. W następnym odcinku pokażemy nacinanie kolejnych rowków ściekowych i przenoszenie kubków wyżej. Być może już wtedy uda nam się zebrać trochę żywicy. Wtedy również powiemy o sposobach, które pozwalały na zwiększenie wycieku żywicy z tych rowków, żeby one nie zasychały tak prędko. Tu już widzimy, że w rowku pojawiła się żywica, tym naciętym, i powoli zaczyna ściekać. Można spokojnie przybliżyć. Już widzimy, że żywica zaczyna powoli lecieć, a to jest dosłownie chwila od momentu. Tutaj też już widzimy, że ta żywica zaczyna wyciekać. Zobaczymy za kilka dni, natniemy jeszcze, będziemy nacinać w międzyczasie kolejne rowki i zobaczymy, ile nam tej żywicy uda się zebrać.